Wow. Patrzcie na to, ile siatek. Nie wiem, czy to na... No na pewno na jakiś seafood. Nie wiem dokładnie na który. Być może na krewetki. Ale mają tego po prostu mnóstwo na tych statkach rybackich. Pewnie za niedługo ruszają na połowy, bo już jest taka pora, że za niedługo będzie zachodzić słońce, a oni właśnie wieczorami wyjeżdżają, więc pewnie już się chłopaki szykują. Pełno jest tych łódek i tutaj właśnie mają te lampki, które świecą prawdopodobnie na zielono. I właśnie jak się stoi zazwyczaj na plaży i patrzy w morze tak głęboko, głęboko, znaczy daleko, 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 to właśnie widać statki, te właśnie rybackie i one wszystkie świecą tak w oddali na horyzoncie na zielono, bo to podobno przyciąga właśnie ten seafood tutaj do tych statków, znaczy no ten kolor ich po prostu przyciąga, wabi i wtedy pewnie łatwiej im jest złapać te jakieś tam rybki, czy krewetki, czy jakieś inne rzeczy, kałamary. Jesteśmy w porcie w Bang Saray. Powiem wam, że przejechaliśmy przed chwilą promenadą, która znajduje się tam, gdzie te piękne palmy. No, powiem wam, że jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tym miejscem i bardzo się cieszymy, że tutaj przyjechaliśmy, bo nie mieliśmy o nim zielonego pojęcia, a taki klimat tutaj czujemy, taka piękna ta promenada, wiele fajnych restauracji, nie wiemy jeszcze tylko, jakie tam ceny są, ale tutaj przed chwileczką jedliśmy lody, które kosztowały 20 batów za takiego jednego dużego loda, więc za 3 lody zapłaciliśmy 60 batów, czyli jakieś 7 zł za 3 lody. Teraz właśnie dochodzimy do końca portu, żeby jeszcze zobaczyć tylko, co tu jest. A tutaj już mamy góry i za tymi górami zaczynają się tereny wojskowe, na które obcokrajowcy za bardzo nie mają wstępu. Tutaj jeszcze jacyś rybacy, co sobie w porcie na wędki łapią jakieś rybki. I sobie tutaj coś próbują wyłowić, pewnie coś tu bierze, skoro chodzą i łowią. Dobra, my już doszliśmy do końca portu. I powiem wam, że jesteśmy w szoku. Co mi każesz, Emma? O, sorry, okej, no problem. <laughs> Tu mnie pan by zaraz. <laughs> No dawaj, rzucaj. Nie wiem, jak jest po tajsku, żeby zapytać, czy bierze. No dobra, spadamy stąd, bo co tutaj? Nie ma co tu robić. Nie będziemy im tu siatek rozwijać.
<laughs> My spadamy do miasta. Na co mam uważać? Bo nie wiem, na co mam uważać. Na co? No Jezus Maria, przecież tam nie wpadnę. W tą szczelinę. No bo ona mi każe uważać, jakbym miał tam wpaść.
Bo ja też jej kazałam uważać.
No to proszę was. Nie porównuj mnie do Emmy. <laughs> Ja nie mam 4 latka.
Ja też.
<laughs> A ile ty masz? 2?
Chodź dołem.
Dołem? Czekaj. <laughs> Ale tu jest łódek tych rybackich. A widziałeś, jakie Emma one tutaj mają te żarówki takie?
Ja widziałam.
Widziałaś?
Widziałam.
Które pewnie na jaki kolor świecą?
Zielony albo fioletowy.
Fioletowy? Zielony.
Fioletowy też.
Fioletowy też? Coś nie kojarzę fioletowego. Ale zielony kojarzę. Ale żarówek to tu mają mega. <laughs> Całych tych lampek, żarówek. Tutaj na początku portu trochę łódek takich starych, zatopionych, znaczy tak w części zatopionych. O, ta to w ogóle się paliła. O kurde, ta to się paliła w ogóle. Nie widziałem tego wcześniej, dopiero teraz zauważyłem. Bo widać, że drewno jest spalone. I stoi taka łódź. Ciekawe, czemu oni coś z nią nie zrobili, nie rozebrali, nie wiem co. Drzewo na rozpałkę nie wzięli. Albo żeby na węgiel drzewny przerobić. No tutaj ta to już jest zdecydowanie zatopiona. W większości. Przed chwilą widziałem, że pływają ławice rybek małych w wodzie, to na pewno duże też pływają, dlatego sobie tutaj łowią ogólnie, tylko tutaj wiadomo, woda jak to w porcie, brudna jak cholera. Tu mamy kolejną bardzo zniszczoną łódź. I tutaj piękny widok na całą panoramę Patai, bo jesteśmy z jakieś, nie wiem, z 15 km od Patai mniej więcej, ale właśnie widok i tak jest mega. Kurde, pełno wieżowców w Patai. Kurde, mega miejsce, naprawdę niesamowite miejsce. O, wiem, że teraz za dużo na tym filmie nie widzicie, jakie to miejsce jest mega, ale jakbyście tu przyjechali, to byście to poczuli. Tam są restauracyjki takie tutaj w porcie, gdzie można by sobie było siedzieć tutaj, że tak powiem, nad wodą. Ale tam cała ta promenada, która jest, i plaża, i piasek, który piasek jest taki całkiem inny niż tutaj w Patai, bo w Patai to są takie kamyczki trochę bardziej niż piasek, a tutaj ten piasek w Bang Saray jest naprawdę no taki kurczę mistrzowski, no bardzo dobrej jakości. O, i tu wam jeszcze pokażę przy okazji, jak się ryby suszą. Głowy mają pozawijane w papierki i na słoneczku tutaj na takich siatkach to suszą się, no.
Mega dużo. Tutaj jeszcze jakieś takie dziwne. A tutaj już pani je zbiera. Chyba już przyszedł czas, że za niedługo by zaczęły znowu wilgotnieć przy wieczorku, a nie suszyć się, więc zbiera. One poprzyklejały się. O kurde, do siatki. Muchy trochę tylko łażą po tych rybach, ale pewnie to normalne. Ale tu jest mega. Dobra, jedziemy bardziej tam do miasteczka. Bardziej tam, gdzie jest plaża, gdzie jest całe życie normalne, wioskowe i turystyczne. Może gdzieś wejdziemy do jakiejś restauracji albo wsiądziemy sobie przy plaży, bo na plaży dosłownie jest pełno miejsc takich siedzących ze stolikami, krzesełkami, gdzie można sobie usiąść, pewnie zamówić coś do jedzenia czy do picia i spokojnie sobie siedzieć przy takiej pięknych tutaj spokojnym morzu z widokiem na właśnie Pattaję. Tu trochę na góry i na zachodzące słońce. Naprawdę niesamowite miejsce. Polecam bardzo. A tu, gdzie się zatrzymaliśmy skuterem w porcie, przed samym portem, po lewej stronie jest restauracja, gdzie można zjeść seafood. Nawet widać sporo osób w restauracji, więc pewnie jedzenie jest spoko. Nie wiem, jakie ceny, nie będziemy tam wchodzić sobie do środka, ale jakby ktoś miał ochotę na seafood, to zdecydowanie w porcie restauracja jest. Zatrzymaliśmy się w pierwszym możliwym miejscu przy plaży, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj akurat ten piasek jeszcze jest taki średni i tutaj nie ma za bardzo dostępu do morza, bo tutaj jest jeszcze tak średnio, ale tam kawałeczek dalej będzie jeszcze dużo, dużo, dużo lepiej. Chociaż tutaj już na dole sam piasek jest naprawdę mega. Przed chwileczką byliśmy tu w porcie, a ja chciałem wam tylko pokazać tutaj te palmy, które są przepiękne i w ogóle całe po prostu to miejsce, które zaczyna się właśnie mniej więcej odtąd. Z przepięknym, jeszcze raz mówię, widokiem na całą Pattaję. No może nie całą, ale tutaj przy wybrzeżu. Możemy sobie wziąć albo swoje krzesełka i sobie gdzieś tutaj porozkładać, albo usiąść na siedzonkach, które są, to tak, że tak powiem, wynajęcia od tutejszych tutaj. I jest tak, bardzo dużo miejsc parkingowych na samochody czy skutery, więc bez problemu można podjechać samochodem pod samą plażę. Od razu pełno restauracji po drugiej stronie ulicy. Ulica w ogóle nie jest ruchliwa, bo dopiero tam z drugiej strony jest główna ulica. No wiadomo, ktoś tam sobie czasami przejedzie, ale to wiecie, takiego pomalutku sobie wszyscy jeżdżą. Tu muzyka gra.
Jest to bardzo spokojna ulica. Ludzie są. <laughs> Tak akurat okej, że jest dużo miejsc w restauracji, ale nie są puste jakieś. No i tak to tutaj wygląda. No mega miejsce na wakacje. Kurde. Żeby przyjechać gdzieś na wakacje, tutaj zatrzymać się, żeby mieć spokój, żeby mieć ciszę, żeby mieć dostęp do morza, blisko do plaży. A jak ktoś chce się wyszaleć czy zobaczyć Pattaję, to sobie jedzie niedaleko, 10 km. A tutaj też są praktycznie wszystkie te atrakcje największe, najlepsze z tego tutaj regionu, więc bardzo blisko stąd, więc no mega miejsce to jest. Bardzo nam się tu spodobało. Z tego chyba powodu, że jest tak spokojnie i tak przytulnie i tak, kurde, tak sielsko, tak całkiem inaczej. Dobra, my wsiadamy na skuter i jedziemy jeszcze kawałek dalej, tam się gdzieś zatrzymamy i tam już sobie chwilę posiedzimy. Darka, jak ci się siedzi?
Świetnie.
Świetnie? Świetne miejsce. Piękne widoki. Tam pan ładnie parasolkę troszeczkę obniżył, żeby tak bardzo nie raziło.
Wygodne krzesełko.
Pod nogami mamy dywanik rozłożony. <laughs> Ładne krzesełka. O, i piękne widoki na morze. I tutaj są schodki, żeby sobie zejść na plażę. A taka drabinka, bym powiedział. Można zeskoczyć, bo jest nisko. I tutaj mamy plażę i wodę. Jest trochę bałagan, bo wiecie co? Było święto i zobaczcie, tutaj właśnie jest przed nami, pływa jeszcze w morzu. Loi Kratong? No chyba tak, Loi Kratong. Tak się nazywało święto i wszyscy Tajowie puszczali nad rzeką, do morza takie stroiki. Możecie sobie poczytać coś o tym święcie, co to za święto. O w e-booku też o nim piszę. I po prostu zostawili trochę bałaganu po sobie. No Tajowie tak trochę też potrafią czasami zostawić trochę bałaganu po sobie. <laughs> W tym przypadku no widać, że ewidentnie. No i kurczę, jak się tutaj naprawdę mega siedzi. Taka cisza ogólnie, spokój. Woda taka spokojna. No mega miejsce. Zachodzące słońce. Pięknie wygląda, rajsko. Zamówiliśmy wodę, kolę, kokosa i jeszcze... O, pan już przywiózł kokosa, dobra. No, skoczył na skuterku.
Ale mówiłam, zamów kokosa. Nie ma w menu.
No w menu nie było, ale widzisz.
No i to już się chce, to się ma.
No jak się chce, to się ma. Zobacz, na talerzyk pan już go niesie na talerzyk. Przyniósł na talerzyk i już właśnie idzie do ciebie. I zamówiłem sobie taką jedną sałatkę z czym to zamówiłem? Kurde, ze seafoodem. Jakąś tajską, ostrą sałatkę z seafoodem. Czyli pewnie będą jakieś krewetki, ośmiornice, <laughs> kałamary i tak dalej. Ogólnie lubię tą sałatkę. Jadłem niedawno właśnie tu w Bang Saray, zrobioną przez Tajów, przepyszną taką właśnie tajską, ostrą sałatkę z seafoodem. No i mam nadzieję, że ta będzie podobna i równie dobrze smakować. Także Kurde, mega miejsce. O, na takie właśnie spacery czy coś, pochodzić sobie. To mistrzostwo świata. Będziemy chyba tu w ogóle na kroki przyjeżdżać, zamiast tam do Patai się pchać, to tutaj na spokojnie przy morzu sobie pochodzić. Mega miejsce. Emi, patrz, ile ta palma ma kokosów. Dora, chciałaś kokosa, to trzeba było sobie zerwać. Tylko to jakieś takie podłużne. Co to za kokosy? Jakieś takie dziwne trochę. Zamiast takie okrągłe. O.
Thank you.
Jak tam kokosik? Smaczny?
No.
Świeży kokosik. Świeży kokos zamiast coli. <laughs> Tak było w piosence pana Drążka. Pan Drążek, pan Damian Drążek śpiewa fajne piosenki. Możecie sobie poszukać na YouTubie. I śpiewa, jest na Filipinach, mieszka i śpiewa, że pije kokosa zamiast coli. A my pijemy i kolę, i kokosa. <laughs> O kurde, nie tego się spodziewałem w tej sałatce, bo ja chciałem tajską sałatkę z seafoodem, a dostałem papaję z seafoodem. Co śmieszniejsze, to chyba są tu jeszcze ślimaki? <laughs> Nie wiem, czy to są ślimaki, czy nie. W każdym bądź razie widzę kraba, dosyć dużego kraba. Tutaj po lewej. Bardzo duży kawałek kraba. Są krewetki, jest ok, ale te ślimaki, z tymi ślimakami to mogli sobie... Chyba, że to nie są ślimaki. Nie, nie wiem, co to jest. W każdym razie, no, z tym sobie odpuszczę, ale nie taką sałatkę chciałem. To nic. Nie taką, jak chciałem, sałatkę dostałem, ale tą też zjem. Ale na szczęście, jak zajrzałem głębiej pod tą sałatkę, to znalazłem jeszcze ośmiorniczkę, kałamary, krewetkę, więc jest dobrze. Po głębszej analizie stwierdziłem, że to nie ślimak. To coś, co tutaj widać, to nie ślimak, tylko to są takie dobre, chyba te muszelki takie czy coś. Mi się wydaje, że ja się tym kiedyś zajadałem, tylko w innej postaci, w takim sosie. Ja to bardzo ogólnie lubię i właśnie już jedno zjadłem i właśnie teraz się przekonałem, że to na pewno to, tylko tu jest po prostu podane tak na kwaśno, ładnie, fajnie w sałatce w papai. A ogólnie ja to kiedyś jadłem po prostu inaczej przyrządzone, ale to nie jest ślimak i tylko coś fajnego. Sałatka, papaja, ogólnie bardzo dobra, kwaśna, rześka, troszkę ostra, słodka, więc idealna. Taką papaję to już właśnie uczymy się robić w domu i już naprawdę wychodzą nam prawie że identyczne, bo cały czas nam brakowało jednego środka, o którym się już właśnie dowiedzieliśmy. Jedynej przyprawy, której nam brakowało do tego, żeby papaja wyszła idealna, to brakowało nam takiego sosu, pasty, czy jak to nazwać? Czekajcie, bo tam jest napisane w sumie, że to jest koncentrat albo pasta z tamaryndu.
I jak wiecie, co to jest, wiecie, jak smakuje taka pasta z tamaryndu, to ona jest właśnie taka kwaskowata, ona jest taka rześka i ona właśnie do tej sałatki takiej właśnie takiego czegoś mistrzowskiego dodaje, że oczywiście limonka, ale limonka limonką, ale pasta czy tam koncentrat z tamaryndu musi być. Widzę, że ekipa zaczyna się schodzić. Robi się już lekki zachód słońca, więc Tajowie są w stanie wyjść z domu, bo oni się słońca boją, oni się normalnie słońca boją i oni na słońce nie wychodzą. Ale już o tej porze w sumie czemu nie? <laughs> No i właśnie nadciągają i zajmują sobie miejsce i będą wcinać jakieś kolacyjki tutaj. Najlepsze miejsce do plażowania w Bang Saray to na samym początku plaży, gdzie właśnie obecnie się znajduję, gdzie jest przepiękny piaseczek, naprawdę taki mięciutki piaseczek, elegancki jak co najmniej na Phuket i pobliskich wyspach gdzieś tam. Naprawdę, no mistrzostwo świata. Piękna, spokojna woda, piękny widok na Pattaję. I tutaj z tej strony góry słońce nam już zaszło. Tutaj mamy ładne posadzone palmy nowe, tutaj jakieś drzewa i tak dalej. Jesteśmy przy ulicy, ale bardzo spokojnej ulicy. Tu mamy znowu posadzone piękne jakieś tam drzewka, palmy, które zaczynają sobie tutaj rosnąć. I ogólnie długą, piaszczystą plażę w bardzo fajnej miejscowości Bang Saray, w której się obecnie znajduję. I tutaj jakby ktoś chciał na plażowanie, to zdecydowanie na samym początku plaży, a my byliśmy tam. My się już żegnamy z tego miejsca, a Was zapraszamy do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, subskrypcji kanału, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje. I do zobaczenia w kolejnych vlogach, a teraz zapraszamy Was na film, który Wam się tutaj wyświetla. I zapraszamy. Na razie, hej, do następnego vloga.